Dawno niewidziane z tej perspektywy kłęby chmur. Przed pandemią koronawirusa podróże samolotem i takie widoki były dla wielu codziennością. Dziś już należą do rzadkości. Choć atmosfera na pokładzie jest zaskakująco dobra, na początku kryzysu ludzie byli bardzo spięci i zdenerwowani. Latanie jest też znacznie droższe niż w zeszłym roku. Dziennikarz Deutsche Welle ląduje we Frankfurcie nad Menem. Chce się dowiedzieć, jak wiele sklepów i miejsc pracy na lotnisku dotknął już kryzys.
Es ist kein Vergleich zu früher.
Nie ma porównania z tym, co działo się tu wcześniej.
Also früher war das hier wie beim Ameisenhaufen und ein Riesengewusel mit Menschen aus gefühlt 100 Ländern.
Było jak w mrowisku. Czuło się ten ogromny tłum ludzi z setek krajów. Niestety to się skończyło.
Das ist leider alles vorbei.
W terminalu pierwszym prawie połowa sklepów jest nieczynna, z kolei drugi terminal zamknięty jest całkowicie, łącznie z punktami usługowymi. W otwartych sklepach jest średnio o 60% mniej klientów niż w roku ubiegłym. Nie ma przede wszystkim podróżnych z Dalekiego Wschodu i USA. Przed wybuchem pandemii chętnie kupowali oni produkty niemieckich marek.
Kopfhörer für 1000 Euro.
Słuchawki za 1000 euro. Kierownik 9 sklepów na lotnisku opracował nową strategię.
Die Öffnungszeiten sind am Flugaufkommen ausgerichtet.
Godziny otwarcia są teraz dostosowane do ruchu lotniczego.
Wir werden von Airport aus informiert, wann welche Flüge, teilweise auch mit wie vielen Passagieren hier durchlaufen, abgehend und ankommend.
Jesteśmy informowani przez zarządcę lotniska, kiedy i jakie loty, a także z iloma pasażerami będą lądować i startować. I stosownie do tego otwieramy sklepy. To może skutkować tym, że czasami są zamknięte.
Und entsprechend machen wir auf. Das kann dazu führen, dass wir zeitweise gar nicht geöffnet haben.
W tej części terminalu około południa, w innej otwieramy rano i wieczorem.
In diesem Bereich ab mittags, in anderen Bereichen haben wir morgens auf, mittags zu und abends wieder auf.
Analizowanie tego, czy i kiedy to wszystko minie, nie ma sensu.
Es hilft nichts, sich darüber Gedanken zu machen, dass vielleicht bald alles zu Ende sein könnte.
Na pewno kiedyś minie. Trzeba myśleć pozytywnie i widzieć postępy. Lotów długodystansowych już prawie nie ma. We Frankfurcie lądują praktycznie tylko samoloty z Europy. A jeśli ktoś ma ochotę na niemiecką kiełbasę? W tym barze z przekąskami przed pandemią właściciel sprzedawał nawet 500 sztuk tego przysmaku dziennie. Podczas lockdownu bar musiał pozostać otwarty. Taki był wymóg lotniska. Do dziś lokal codziennie notuje straty.
Diese Phrase, die man überall hört, jede Krise hat auch Chancen, ist in den ersten Moment, wenn man so brachial getroffen wird, eine
Zdanie, które słyszy się wszędzie, że każdy kryzys też ma swoje szanse, w pierwszej chwili brzmi obraźliwie, przy tym wszystkim, czego doświadczamy, a zwłaszcza jeśli kogoś kryzys mocno dopadł, ale teraz myślę, że jednak jest w tym trochę racji.
Beleidigung, so empfindet man das ein Stück weit.
Bo kryzys wymusza kreatywność. Z powodu pandemii bar jest w nocy zamknięty. Przedsiębiorca wymyślił więc, jak wykorzystać jego potencjał. Zaczął organizować w nim pokazy gotowania. Przepis na wegańskie pączki wkrótce będzie dostępny na YouTubie. W ciągu dnia musiałoby latać samolotami znacznie więcej ludzi, aby można było uniknąć strat. Wystarczałaby nawet połowa pasażerów z czasów przed pandemią i koronakryzysem. Ale to w tej chwili utopijne. Dlaczego więc po prostu nie zrezygnować z baru i przekąsek?
Es gibt laufende Verträge, man ist gebunden zum einen, es gibt eine mittlere sechsstellige Zahl, was ich investiert habe in diesem Laden.
Mamy umowy, zobowiązania, jest pewna sześciocyfrowa liczba określająca kwotę, jaką zainwestowałem w ten punkt. Po prostu nie zostawia się go ot tak.
Das lässt man nicht einfach so liegen.
Jest ciężko, ale jakoś trzeba dać radę. Mimo wszystko nadal jestem głęboko przekonany, że lotnisko we Frankfurcie nad Menem jest jedną z najlepszych lokalizacji w Niemczech.
Ich bin nach wie vor der festen Überzeugung, dass der Flughafen Frankfurt einer der besten Standorte in Deutschland ist.
Teraz liczy się głównie przyszłość.
Und ich setze da ganz stark auf die Zukunft.
Aby sklepy i restauracje mogły się utrzymać, operator lotniska chce obniżyć czynsze jeszcze w tym roku. Szczegóły są w trakcie negocjacji. Tylko czy to wystarczy? Kiedyś lotnisko we Frankfurcie nad Menem było prawdziwą żyłą złota dla handlu i gastronomii. Koronawirus zmienił wszystko. Ziejące pustkami terminale to zapowiedź wielu bankructw.